Dzisiaj przejedziemy 200 km.
Cześć, z tej strony Kuba z Rowerowej Ustawki. Dzisiaj jedziemy z Krakowa do Sandomierza. Pierwszy raz testuję tą trasę. Zrobię krótki opis, jak wygląda jakość asfaltu i czy trasa się kwalifikuje na rower szosowy.
Na początek musimy wydostać się z Krakowa, by wjechać na tą właściwą wiślaną trasę rowerową. Przed nami 200 km i piękny, solidny asfalt wzdłuż Wisły. Sądząc po jego wyglądzie, powstał stosunkowo niedawno, więc jest w idealnym stanie. Jedyne siły, jakie ograniczają naszą prędkość, to wiatr. Teraz trochę praktycznych informacji. Po pierwsze, radzę zaopatrzyć się w odpowiednią ilość wody i energii, gdyż po drodze serio nie było żadnych miejsc na zakup jakichkolwiek płynów lub też uzupełnienie energii. Powiem szczerze, że większość trasy była dla mnie jak autostrada. Stabilna prędkość, raczej monotonne widoki. Można utrzymać ulubione tempo i trochę pomedytować pedałując. Pierwszą przerwę na przyjęcie pokarmu zrobiliśmy sobie w gminie Drwinia, nieznacznie zjeżdżając z trasy. Zatrzymaliśmy się w miejscu obsługi, a dla mnie odpoczynku rowerzystów.
50 km od Krakowa przejechane. Jesteśmy w miejscowości Ispina. Tu mamy MOR, czyli miejsce odpoczynku rowerzystów. Można sobie zrobić przerwę na coś do zjedzenia. Nie można nic tutaj kupić, ale akurat miałem coś ze sobą. Także jedziemy dalej. Przede mną dalsze 150 km. Tutaj Wam pokażę piękny patent, jak można transportować klapeczki. To będą nasze jedyne buty do jutra. To znaczy przede wszystkim to są te buty, ale to są buty pozarowerowe, żeby na balu prezentować się jakoś po prostu bardziej szałowo.
Na całe szczęście po kilku kilometrach udało nam się znaleźć ultranowoczesną stację benzynową, żeby uzupełnić bidony. Kolejne miejsce na konsumpcję to Szczucin i tradycyjne polskie potrawy. Piwo oczywiście 0%.
Na razie asfalcik picobello. Albo ścieżka wzdłuż Wisły, albo wzdłuż dróg, ale pięknie.
W województwo świętokrzyskie akurat wjechaliśmy, zbaczając z głównej drogi wzdłuż Wisły.
150 km za nami. Jesteśmy obecnie w Gawłuszowicach. Tak jak pisaliście na Instagramie, od Szczucina. Jedziemy już ulicami, ruch bardzo mały, super jakość asfaltu. Zrobiliśmy sobie przerwę w Szczucinie, żeby naładować się energią i jedziemy powoli. Powoli. Jedziemy bardzo szybko, bo super są warunki, bardzo dobra jakość asfaltu, akurat jedziemy z wiatrem. Także super. Zostało 50 km do celu, do Sandomierza, więc myślę, że będzie gładko do końca. I proszę Państwa, jedziemy sobie w miejscowości Przykop. Mamy 36 km do Sandomierza.
Jakoś tak mam, że bardzo lubię bociany, bo wiem, że jak mawiał klasyk, jak on żyje, to my też możemy. Tarnobrzeg i plaża nad Jeziorem Tarnobrzeskim to zdecydowanie najludniejsze miejsce od momentu, kiedy wyjechaliśmy z Krakowa.
Tarnobrzeg przywitał nas rozbudowaną siecią ścieżek rowerowych, jednak trasa w kierunku Sandomierza była mocno brukowana, więc jeśli ktoś jest wrażliwy na drgania, na rowerze pozbawionym amortyzacji zdecydowanie proponuję inny wariant dojazdu. My wybraliśmy niestety bez wcześniejszej analizy wariant wiodący ścieżką rowerową wzdłuż głównej drogi, na której co kilka metrów pojawiał się okrągły biało-czarno-czerwony znak. Zakaz wjazdu rowerów.
Sandomierz zdobyty. Miasto Królewskie Sandomierz.
Nocleg spędziliśmy w pięknym domku w Górach Pieprzowych o jakże apetycznej nazwie Czereśniowe Wzgórze, które osobiście bardzo polecam. Popołudnie, noc i leniwy poranek totalnie mnie zregenerowały po bądź co bądź 200-kilometrowej jeździe na rowerze. Jeżeli chodzi o drogę powrotną do Krakowa, to postawiliśmy na pociąg z wszelkimi jego luksusami. Gdyby ktoś wybrał taką formę transportu z rowerem, to polecam zabranie ze sobą dodatkowego materiału amortyzującego zawieszenie roweru na haku. Jeżeli macie jakieś swoje sugestie dotyczące tej trasy, to będę bardzo wdzięczny, jeśli podzielicie się nimi w komentarzach pod filmem. Zapraszam też do mnie na Instagram, gdzie na bieżąco relacjonowałem przebieg trasy i utrwaliłem je także w zapisanych relacjach. A teraz kliknij subskrybuj i do zobaczenia w następnym filmie.